Pan jako ubiegłoroczny laureat, dzisiaj jako gość. Jak pan patrzy z perspektywy czasu na tę statuetkę i na dzisiejszych laureatów?
No, to znaczy ja mam cały czas wielki sentyment, stoi na honorowym miejscu ta statuetka u mnie w domu. Oprócz kilku innych, ale to są głównie nagrody z zawodów wędkarskich. Natomiast <laughs> nie, to taki żarcik. Nie, no bardzo gratuluję kolegom, w szczególności Piotrkowi Gąsowskiemu, z którym studiowaliśmy, znaczy on był rok wyżej, ale spędziliśmy kilka miesięcy, a nawet chyba lat, bo mieszkaliśmy w jednym wynajmowanym mieszkaniu i mamy wiele wspomnień, także tutaj spotkanie nasze było bardzo przyjemne i gratuluję jemu, ale i wszystkim, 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 którzy dzisiaj dostali, bo niektórych oczywiście nie znam, tych przedsiębiorców, natomiast wszystkich kolegów artystów bardzo pozdrawiam serdecznie i gratuluję.
Czy to spotkanie z Piotrem Gąsowskim to było spotkanie po latach dzisiaj?
No my się tak mijamy w swoich pracach jakoś, że to rzeczywiście było bardzo miłe spotkanie, że żeśmy się uściskali no, bardzo serdecznie, bo rzeczywiście parę miesięcy się nie widzieliśmy, ale zawsze mamy no, jakieś tam parę wspomnień, które no nie mogę zdradzać, ale śmiejemy się bardzo.
Proszę się podzielić. Nikt nie słyszy.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To proszę Piotra zapytać.
Dobrze, będę próbować.
<laughs> Dziękuję bardzo.